Czy wy swoje dzieci w jakiś sposób, nie wiem, projektujecie, nastawiacie, jeżeli chodzi o te sytuacje interpersonalne na przyszłość?
A, o takie oto...
Już takie związkowe oczywiście, tak?
Takie Wow.
Że no, jako rodzice, no bo trzy lata się...
Pytasz, czy używamy paralizatora, czy po prostu...
No właśnie, albo sznura, kajdanki obite różowym futerkiem.
Znaczy, albo takich lżejszych metod może jakichś.
No różnie można.
Wiesz co, ja w ogóle uważam, że to jest bardzo delikatny temat.
Czy to jeszcze nie ten czas?
Po pierwsze w ogóle właśnie on
Mhm.
Wyjść?
jeszcze...
Mamy wyjść?
Moja córeczka ma 7 lat i ja sobie myślę, przecież to na pewno nie jest chyba ten wiek, żeby zaczynać takie rozmowy.
Mhm. Okej.
A nawet czasem jak gdzieś w jakiejś książeczce czy coś, jest coś takiego, co by było takim jakby początkiem takiego właśnie tematu, to ja tego nie podejmuję, bo ja sobie myślę, że ona musi sobie to sama chyba w głowie poukładać. Tak mi się jakoś wydaje. Nie wiem, ja chyba też tak miałam.
Ja tak sobie myślę, bo chyba taka pierwsza miłość to było coś koło siódmego. Ja, broń Boże, nie mówię teraz o twojej córce, ale tak zerówka, pierwsza klasa to przecież pierwsza miłość też, nie?
Aha.
To najprawdziwsza była Karol.
To już często pierwsze rozwody są.
To była ta jedyna prawdziwa wtedy.
Nie, bo to jest ta jedyna miłość, która trwa te 3 dni, nie? Jakby... Ach.
Jeżeli chodzi o sprawy tak zwane seksualne, bo na tym jesteśmy, to ponieważ moja żona, której jestem pantoflem, jest ze Szwecji i tam oni mają zupełnie...
Oczywiście.
Tam szybko się zaczyna.
Znaczy,
Rozmawiać się zaczyna szybko.
tak, tam się zaczyna szybko rozmawiać, ponieważ nie ma co, że tak powiem, nie ma co udawać, że tego nie ma.
Mhm.
I oni to bardzo, bardzo dosyć fajnie rozwiązali Szwedzi, bo oni o tym mówią adekwatnie do wieku oczywiście, nie pokazują filmów dla dorosłych dzieciom trzyletnim, bo te dzieci by zasnęły, bo by tego nie zrozumiały. Natomiast jeżeli chodzi w ogóle o dzieciaki, to mi kiedyś jeden mądry człowiek powiedział coś takiego. Jedyne, co możesz nauczyć swoje dziecko, to twojego stosunku do partnerki, żony, matki. Resztę sobie doczytają. Ja uważam, że to jest najmądrzejsza rzecz, jaką słyszałem w życiu, jeżeli chodzi o wychowanie dzieci. To znaczy, one więcej obserwują niż ty możesz im mówić, co chcesz, a jak zobaczą, że robisz zupełnie co innego, to przestanie
Mhm.
Tak.
tego.
Dlatego nie mam dzieci.